Cześć! Dzisiejszy materiał może być dla Was elektryzujący, ale też pokażę pewne rzeczy, na które warto zwrócić uwagę podczas współpracy z agencją. My prowadzimy około 1000 kont, tutaj po lewej stronie czempion trzeci z rzędu, który otrzymaliśmy, więc jest hat-trick, staramy się o czwarty, ale też widzimy, że coraz częściej zgłaszają się do nas sprzedawcy, którzy czują pewien niedosyt ze względu na współpracę z innymi freelancerami czy agencjami. Ja pokażę, na co warto zwrócić uwagę podczas współpracy i mam nadzieję, że ta fajna lekcja pomoże Wam lepiej rozwijać Wasz biznes. Punkt numer 1. To jest ten moment, kiedy agencje idą na ilość, a nie na jakość. Podczas jednej rozmowy z dosyć topową agencją usłyszałem, że mają 300 kont i 2 opiekunów, więc tak naprawdę to nie wiem, ile mają czasu na zarządzanie tym kontem. Natomiast to, od czego powinniście zacząć współpracę, od takiego naprawdę sumiennego i szczerego prześledzenia, czy w ogóle to konto nadaje się do prowadzenia reklam. Jeżeli nie macie dobrze skonstruowanej oferty, jeżeli nie macie wyróżnika, macie w ogóle niekonkurencyjną ofertę, ktoś robi to szybciej, taniej, lepiej, zwinniej, ma lepszą konwersję, to takie konto w ogóle nie powinno prowadzić działań reklamowych, powinno być odrzucone i my na swoim koncie na 10 zgłoszeń około 7 odrzucamy. No, wtedy sprzedawca nie jest zadowolony, wraca po jakimś czasie, kiedy dopracuje te oferty i jest nam wdzięczny, że w ten sposób dostał informację zwrotną, choć na początku ona nie była przyjemna, to pozwoliła mu nie przepalić ogromnych budżetów. Także jeżeli ktoś przygarnął wasze konto, a nie sprawdził jego potencjału, jeżeli nie sprawdził, czy ono jest szyte na miarę według algorytmów Allegro i według tego, czego oczekuje klient i trendów czy konkurencyjności, to być może to jest ten powód, na podstawie którego będziecie narzekali na agencję. Drugie, takie dość mocno znamieniowe, to jest to, jak jeden ze sprzedawców, który do nas przyszedł, płacił agencji 1500 zł netto, a jego budżet to był w zależności od miesiąca od 900 do 1100 zł. No i już sami widzicie, że 60% stanowiła obsługa, a budżet jedynie 40%. No, proporcje powinny być zupełnie inne, dlatego chociaż my mamy coś takiego jak procent od obrotu, czy procent od wygenerowanego przychodu z reklam. Więc zobaczcie sobie, porównajcie, jaką macie kwotę wydawaną i jak to wpływa na skalowanie waszego biznesu, bo te proporcje powinny być odwrócone. No, ciężko prowadzić biznes, jeżeli nie ma zaangażowania z dwóch stron, jeżeli nie ma zrozumienia z dwóch stron i jeżeli ten kontakt jest bardzo słaby. U nas w vSprincie 24 godziny na odpowiedź, czego mocno pilnujemy. Jak sobie sprawdzałem ostatni miesiąc 99,7, to w tym czasie się wyrobiliśmy, a oczywiście te 0,3 to prawdopodobnie po prostu nie była wymagana żadna odpowiedź, stąd też pogorszyło nam statystyki. Muszę w jakimś sposób to obejść, wymyśleć i dopracować, ale rozwijanie biznesu polega na tym, żeby mieć kontakt z drugą stroną i w sytuacji kryzysowej, w sytuacji, gdy coś się zmienia na rynku, w sytuacji, gdy macie klęskę urodzaju, reagować. Dlatego też my mamy różne formy kontaktu, telefon, WhatsApp, mail, czy spotkania na micie, które pozwalają nam być na bieżąco z waszym biznesem i dzięki temu skalować go w stronę oczywiście zysku. To też, co może być dla Was ciekawe i to nie jest bójda, niektóre agencje proszą o login i hasło konta. No, nie będę mówił o kwestiach RODO, prawdopodobnie taki dokumencik nie został podpisany, to jest raz, o wycieku danych poufnych, o dostępie do różnego rodzaju kont bankowych i innych elementów, ale też mam na myśli powiązanie kont. Załóżmy, jeżeli jest freelancer, prowadzi 10 kont i on nałapał sobie 8 na szybko, 2 to są te, które gdzieś tam mu spadły jak anioł z nieba. I naprawdę te konta to są duże, fajne do rozwoju konta. Natomiast jedno z przypadkowych kont niestety, ale zaczęło nie wysyłać zamówień. Okazało się, że to był jakiś skamer. W efekcie Allegro widzi 10 zalogowanych kont pod jednym adresem NIP. Blokuje w pierwszej kolejności wszystkie 10. Nie wierzycie? Zapraszam na moją ulubioną grupę, gdzie przynajmniej raz na 2 tygodnie ktoś mówi o powiązaniach konta, brak możliwości wystawiania nowych aukcji, czy o możliwości wypłacenia środków do momentu uregulowania, do momentu rozwiązania sprawy. To jest mega niebezpieczne. Pamiętajcie, że to są dane wrażliwe. Regulamin na to wręcz nie pozwala i konsekwencje mogą być dla Was ogromne. Ok, idę dalej. Brak codziennych raportów. Ja też usłyszałem od jednej z agencji akurat w agencji dosyć małej, niedługo ona nawet zniknie ze strony oficjalnych agencji, bo po prostu nie rozwija swoich sprzedawców. To jest to, że nie udostępnia danych, nie udostępnia know-how, nie pokazuje, jaka jest struktura kampanii. Dla mnie to zawsze jest pokazanie, że po prostu na tym koncie się nic nie robi. Agencje mają możliwość udostępnienia Wam, jak wygląda struktura. Tutaj nie ma w tym nic złego, bo płacicie za to, więc też powinniście to znać. I udostępnianie raportów raz dziennie to tak naprawdę to jest coś, o co powinniście zadbać, a nie wysyłanie go raz na miesiąc wraz z fakturą. To jest wasz biznes. Jeżeli Allegro to u was więcej niż 30% przychodu i tym bardziej zysku, to powinniście mieć dostęp do takich danych, które pokazują Wam, czy to wszystko idzie w złą, czy w dobrą, mam nadzieję, stronę. Brak strategii. To jest coś, gdzie wiele agencji ma taką strategię na YOLO, czyli po prostu dostosowuje stawki, nie patrzy, który produkt warto reklamować bardziej, który mniej, nie patrzy na sezonowość produktów, nie patrzy na to, czy te produkty są reklamowane na innym koncie albo czy są promowane, bo świetnie wygląda ROAS, ale tak na samym końcu, jeżeli oferta ma monetę, promowanie, jest jeszcze w gwarancji najniższej ceny, to ja się nie dziwię, że ROAS będzie idealny, ale koszty Was zjedzą. Więc jest wiele obszarów, nad którymi powinniście zapanować. Produkt na chwilę jest ograniczony, jeżeli chodzi o ofertę, ma bardzo małą liczbę sztuk, czy czas dostawy jest zwiększony, to on nie powinien być tak agresywnie reklamowany. Przykładów tego ma milion i tutaj też trzeba mieć rękę na pulsie, więc sprawdzanie 2-3 razy dziennie tego, w którą stronę idzie rozwój kampanii, jest kluczowe. No i też to coś, do czego ja się przykleiłem. Zadałem pytanie kilkunastu agencjom odnośnie reklamy graficznej, odnośnie sposobu pozycjonowania ofert, odnośnie regulaminu Allegro i uwierzcie mi, że 9 na 10 oblało ten test. Jak można prowadzić kampanię innym sprzedawcom, no, jeżeli samemu się nie ma odpowiedniej wiedzy? Ja dzisiaj widzę pewien trend, powstaje coraz więcej freelancingu. Są to zazwyczaj sprzedawcy, którzy zamknęli swoje konto na Allegro, a dzisiaj chcą Wam doradzać. Sami sobie nie poradzili na Allegro, ale próbują rozwijać biznesy innych. No, nie za dobrze to może wyjść, więc warto zebrać sobie portfolio, warto sprawdzić, czy są takie oznaczenia, warto sprawdzić wiedzę. Ja mam takie 3 pytania zawsze do agencji. Jeżeli chcecie, to Wam je podeślę za małą przysługę.
które warto im zadać i to sprawdzi ich kompetencje, czy to, co robią, robią we właściwy sposób. Pamiętajcie, też zawsze możecie nas przetestować jako vsprint, jako agencję, która została już trzykrotnie wyróżniona przez obszar, przez komórkę Adsów Allegro. Mamy bardzo dużo treści edukacyjnych. Na tym kanale mamy swoje czasopismo, więc jest wiele powodów, żeby przetestować, jak nam pójdzie prowadzenie Waszych kampanii, a Wy w tym czasie będziecie mogli zająć się własnym biznesem. Dzięki wielkie, dajcie lajka, do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Merytorycznie o Marketplace. Magazyn dla sprzedawców e-commerce. Analizy, wywiady z praktykami i sprawdzone porady. Czytaj online za darmo lub zamów elegancką wersję papierową. To wiedza, która sprzedaje.
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. Skorzystaj z darmowej wiedzy i sprawdź nasze pozostałe filmy.